Z dzisiejszego odcinka dzisiaj porozmawiamy sobie o takich rzeczach jak właśnie o tej premierze Need for Speeda. Wiecie co? Bo obiecałem, że będzie dwudziestego pierwszego, znaczy pierwszego września, no ale sorry, no, no przedłużyło mi się, bo to już wiecie, ta szkoła i inne takie rzeczy. No więc uwaga, Need for Speed y, będzie na kanale, y, będzie na kanale pierwszy raz jutro. I pokażę wam moje fury i inne takie rzeczy. No i ogólnie, bo ja już ogólnie ukończyłem Paybacka. No i teraz będą takie rady, jak na przykład przejść najszybciej Need for Speeda. No i jak to, naj, jak to najlepiej, no jak najszybciej przejść, co tam zrobić, żeby właśnie to zrobić. Yy, też yy, będzie jedna rzecz, o czekajcie, gra mi się nie wczytuje. Yy, też będzie właśnie jedna rzecz, że na przykład rada, która najlepsze auto wybrać, jak na przykład już przeszliście Paybacka, co porobicie, jak go przeszliście, kupić jakiś inny pakiet, coś takiego. No to, no to ja wszystko będą te rady. Yy, ten filmik będzie dosyć krótki, no więc zobaczymy, co jeszcze dzisiaj. Yy, yy, no dzisiaj ja ogólnie sobie kupiłem Porsche dziewięćset osiemnaście Spider, no ale na moim kanale ogólnie też będzie Forza, Forza Horizon pięć będzie i też będzie, yy, i też będzie Need for Speed Payback, no i właśnie te dwie rzeczy będą też demo, właśnie teraz mam Forza, bo niedługo sobie kupię normalną, no więc demo też możemy nagrać. Oczywiście yy, będziemy też, yy, bo ostatnio w sumie nie było Brawl Starsa, więc trzeba go nagrać, jakby, jakby ja w Brawl Starsa teraz jakoś tak za bardzo nie gram, ale no może go nagram. Yy, I też oczywiście yy, Fortnite'a trzeba nagrać, no bo dawno nie było, no ale jakby ja to taki będę samochodowy yy, youtuber, no to się wczytać nie chcę, więc nieważne już. Yy, więc ogólnie chciałem wam powiedzieć, że jakby no tak to będzie jakby wyglądało, nie? Yy, no, więc ogólnie też... O, co to jest? Mm, a dobra, nieważne. No i też ogólnie Mały Świerk, wpadajcie na jego kanał. Yy, w ogóle też ostatnio ma takie małe problemy, bo jakby no odcinek na przykład, zobaczmy, miał trzy dni temu i tylko dziesięć wyświetleń. Tutaj siedem wyświetleń, pięć, no tutaj sześć i też czy nadal ma brak wyświetleń pod takim jednym filmem? Dwa wyświetlenia trzy tygodnie temu. Hmm, słabiutko. Ale nie, no spokojnie, my będziemy nagrywać więcej odcinków razem, no bo jakby, yy, no bo jakby, no ja dzięki niemu jakby chciałem być youtuberem. Dwa wyświetlenia, a miesiąc temu. A, a bo on już miesiąc gra, no dobra, a tu dwieście pięć wyświetleń. No dobra, no więc okej. Okay. Yy, Też ostatnio, e, nie wiem, znaczy to akurat, akurat to, co chciałem teraz zacząć na kolejnym odcinku, e, powiem. No i dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. E, Bajo, znaczy jeszcze no chciałem po prostu powiedzieć to, że będzie ten Need for Speed, Forza Horizon, no a Need for Speed już jutro. Dzięki za oglądanie, widzimy się jutro, jak będę nagrywał Need for Speeda. Elo.